Siemaneczko wariaty, witam was w kolejnym odcinku serii Gears pięć. No i co? Dalej idziemy badać te, te, te wieże. Te wieże takie, jakieś takie te, no. Zobaczymy, jak uda nam się wymaksować naszego robopca. Zamknij ryj. Yy. Dobra, tutaj mamy naszą łódź. A, no i na początku już przypominam o subskrypcji, goście. I, i komentarzach, nie? Piszcie jakieś tam swoje uwagi, co byście chcieli zobaczyć, jakie nadchodzą premiery. I w co moglibyśmy sobie pograć. Więc tak. Cały czas tutaj, kurde, jest walenie konia na tych... Mm, na tej lodowej krainie. Tutaj jest ta lokalizacja i tam jeszcze jest jedna.
By that ice wall! Looks like another condor!
Jak na razie tutaj po tych lokalizacjach zbieramy ciągle. No kur... Zbieramy te. Dobra, złaź tego. Bo robi się emocjonująca muzyka. E, zbieramy ulepszenia do robota.
I'm telling you, this one's got the useful shit on it.
No to później po prostu będzie fajnie i walić z tymi, tymi,
Oh, yeah? Define useful shit.
Well, you know, shit that's useful.
tymi psami.
You know what I'm saying?
E, pogrom. Nie no, mamy to, bo to, to jest dalej O P gówno, bo to wali na hita. No, wciągnij. Oj!
All right, rest of the wreck must be through here.
A my jesteśmy tak w zasadzie... No. Miejsce katastrofy Kondona.
Jill, unopened drop pods.
Tutaj pęk Kondon. To jest? O! To mi pasuje. Ale tylko siedemdziesiąt ammo. No to nie wiem. Odra... To! To jest! No przecież nie byłeś czerwony.
Why did it attack us? It's not corrupted.
It must have lost connection to command.
No właśnie.
It doesn't see us as cop. Come on, wreck's farther down.
No ja pierdolę. To co upośledzone to są roboty, że... No. A, bo to są roboty koalicji, tak? No odklej się. Ej. No. A, W.
There, more D B!
Bez kitu.
Hey, at least they're not rejects! Look out!
Nawet nasi kurwa nam nie pomagają, nie?
We got trackers too!
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Odejdź, no nie. Kury.
Looks dead to me.
Jeśli nie włożymy na początku od razu, to też będzie spoko. To żyje? Hmm. To jest niewidzialność, nie chcę tej niewidzialności. Chcę skan. No dobra. To jest, nie ma tu nikogo. No puść to! Co jest, to jest takie zbugowane te, te lody, no? Tam jest, aha, no to tam już jest jakiś komponent.
Oh, shit!
Ale no, ten pogrom byłby tutaj O P na nich. No i tak, zaraz będzie gdzieś skrzynka z amunicją, to mogę sobie do nich strzelać. O, F M się przykleja granaty, popatrzcie na to, pa. Jep, no. No przyklej mu ten granat. Jep. Szkoda, że mu tak na łeb nie mogłem przykleić.
Watch it! More!
Dawaj, stójka, no, walimy się. Mele weponę. O, ale mi zajebał. Ale jestem mocny na hity. O, o. Mocne to jest palanta. Mocne, mocne. No, weź to.
Kate, P R one!
Jep. Jep. O kurry! I ten jest już normalny, a nie jest zarażony. O ty psie dworcowy. Dobra, dobra. To patrzcie, czym go... No bo dobra. Ale dostał kur... Dobra.
Okay, should be all of them.
We can search this thing.
A ty skąd wiesz? Właśnie, nie, nie gadaj, tylko szukaj. A się napiję takiego jednego napoju eleganckiego w zielonej butelce z czarną nakrętką. Jak wiesz jaki, to napisz w komentarzu. Gościu. O, szałwia. Szałwia wieszcza.
That'll work.
Jeżeli... O, jeżeli byłby boss, chciałem powiedzieć. Nie pierdol.
No, not all of them, not all of them!
Nie gadaj nawet takich rzeczy. Dobra, to ba. Bu, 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 suko.
Really? A Kestrel?
Yeah, it would have been nice if Marcus mentioned that!
Dobra, dobra, na miękko.
You know the drill!
To myślę, że to jest Lancer.
Shoot the engines!
Jemu trzeba strzelać. Jemu trzeba strzelać w ogon. Takie wrażliwsze punkty trzeba go uszkadzać, tylko... Aha, dobra, dobra, pana to.
Close!
Znikam. No, puść się. On teraz nie zobaczy, gdzie ja jestem. Robię mu flankę i pa. Na hita. O, <laughs> o ty, o ty. Czajcie, jaki on jest inteligentny? Wiedział, żeby strzelić za mnie, żebym dostał taki damage. Ożeż ty. Ożeż ty.
I need help here!
Co za chory pojeb. No jednak lód to nie jest najmocniejszy.
I got you.
Krytko przeciwko działom przeciwpancernym. Ładuj to. Dobra, biegaj. No. Ja cię nie mogę.
Dobra.
No, not all of them, not all of them!
Robię tak. Znikanko. I walę mu szałwię całą na ten, na pysk.
Really? A Kestrel?
Znaczy...
Yeah, it would have been nice if Marcus mentioned that! You know the drill!
Biegnij.
Shoot the engine!
Tam nie ma czujników ciepła, nie? Dobra, łap to. Dostał jakiegoś krytyka. O kurwa, o kurde. Taktyka, taktyka. Musi być cały czas, trzeba być mobilnym, bo... No jebany! On też jest mocny. O, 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 tu jest też na czerwono. Jak on się ustawia do strzelania, trzeba go raszować.
I'm knocked down!
Ja pierdolę, nie, nie trzeba go raszować. Pacja. Turbo pociski. On tu, to ja tu. Już? Wyjebałeś się? Posuń się, suń dupę!
I need help here!
No nie, no ty grubasie. O ja pierdolę. Ten jak się dobrze w ogóle chowa tutaj. Elegancko.
Coming down! Look out, look out!
Na łeb ci mógł ten głupi spaść.
Jack, close.
Tu jeszcze jest więcej robotów, lol.
That was nostalgic.
Tell me about it.
I nagle Jack nie może, wiesz, podłączyć się tam do jakiegoś komputera i, i, i ten.
Let's search this damn wreck.
I zrobić z nich naszych sojuszników. To by było dopiero O P. Durny pies by się na coś przydał. Ale nie dało się nawet wykorzystać tego oślepienia na, na, na tego zamolota, helikopterka. Więc to też lipa. No ale trudno.
At least the Kestrel was kind enough to punch us a way out.
Yy, o, super, nie?
Jack, safe. Open.
<laughs> Save, open. Otwieraj to. Nie wiem ci. Dawaj to jakieś. O, butelka mleka. Kawa to jest. Yy. O! No to fajna, fajna sprawa, fajna, super.
This looks elaborate.
A ile mamy tych komponentów? piętnaście. Coś miałem ulepszyć tutaj. Nie to. To. Jeszcze jeden.
Any idea what it is?
To będzie dość O P.
Yeah, some kind of signal amplifier. Wait, Jack can use That. It's got a bipolar junction transistor.
No i elegancko.
If only they all did, right?
<laughs> See, you think you're being funny.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jack's stem just got a serious boost.
Sześć pocisków.
It'll make us strong.
cztery dwa zero w Lancerze.
Really strong.
Co tu jest? No i o to chodziło.
You know what I keep thinking about? That first day
Jak na zawołanie. Pyk. Dzikus. Od razu. No. Przyspieszają nieco. Co to znaczy nieco? Jeszcze to muszę ulepszyć, bo heady, heady też dość siadają.
I thought my mom was gonna kill you both.
Więc to też jest spoko.
you were the first person to ever see this.
Ale szesnaście. Jak zabrało mi szesnaście, no to nieco, to ja mam nadzieję, że to będzie trochę, a nie naprawdę nie to
Well, I was starving for stasis.
Hard to believe all that led us to this.
jakaś kurwa trzy procent, bo tak to jest lipa, lipa.
And there's no one I'd rather be doing this.
Dobra. Teraz tak, mapa. Było to. Na komputerze odgadłem i tu jest jeszcze. Ale, a tu? Dobra, nie, to zróbmy po kolei. Pojedźmy tu, a potem sprawdzimy, co tam się dzieje.
Kate, look, over there! Got eyes on another derrick site!
Bokiem, bokiem, bokiem. Dobra, wysiadka.
Okay, let's check this out.
Jedziemy z nimi.
You know, Uncle fought in Hollow Storm.
Hmm.
Said these derricks launched you underground like a missile. According to him, there were some lost lunches involved.
Jakieś, co? Y. A to to są deriki? To są te maszyny, czy co? Derdiki? Dobra, skan.
Jack, pulse.
No spokojnie. I teraz się od razu zaczyna teraz. Pewnie wchodzą.
All right, one more piece of cooling tech, and Jack will be good to go.
Now, maybe some of us like Jack just the way he is.
Ale. Tak? Nie, no, no czysto jest.
Hey now, stand in the way of Jack's personal growth.
O! Nadziałem się pipką na sopla. Mamy Lancer. Nie tucz tych lodów, wariacie.
Got a grind lift here.
O, co jest?
Shit, swarm!
Yeah, like clockwork. Hold them off!
No to no i tak to weź, no. Ale debilka. Co ja mam? O, sprawdźmy od razu tak. Pułapka.
Jack, shock trap! Frag out!
Chcę zobaczyć, że jak, o ile to rzeczywiście ten się zmniejszy, jak zabiję tego typa. Nie, to to jest najlepsze do testowania takich rzeczy. To jest naprawdę nieco, to jest kapeczka, to jest dosłownie nic, ej.
Got the hostile.
We got a stowaway! Ladder, ladder!
Dobra. jedenaście.
Check your aim.
No i widzicie, to, to, to jest egzekucja. To ja bardzo mało tego robię.
Yeah, this'll work.
Już mogę teraz to wziąć?
And now Pouncer! Of course!
No ja pierdzielę.
Why not?
Ej, co to jest w ogóle za te, za impreza jakaś?
Jack, close!
Dobra, weź zejdź stąd na... Albo... Nie no, bo... Na miękko tutaj.
Jack, shock trap!
To jest chyba na miękko jest coś tu robione. I W jedenaście. Dobra. Zgniotę. Jak chcecie, głowa. O kurwa, co mam zrobić? F, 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 suko ty. Ja bym cię prędzej pogryzł niż ty. O ty, mele weponę, mele weponę ci na ryj, szmato. Ale cię Rutkowski teraz kasuje.
Gotcha! Okay, we're clear.
Już?
Fine. Now let's see what's in this grinder.
Elegancka. Bardzo dobra robota. Dawaj, John Don. El Pasolos. Coś tu możemy wymienić. Same lancery. Lancery, lancery. Mocarza nawet nie ma. No nie wiem, chodzę z tą, z tą laserową giwerą. Aha. No nie wiem. Mogę to zniszczyć melee weapona? Czy granatnik pewnie wziąć. Znaczy, nie wiem czy muszę, ale tak po prostu zrobię. Wezmę i zapierdolę w ten lód z granatnika. A to mogę już wziąć? Mogę. To zróbmy tak, stestujmy grę, inteligencję tej gry. Wezmę to. Stanę se... Oj! Stanę se tu, przypierdolę tam. Okej. No dobra, zróbmy to na odwrót. Weźmy to najpierw. To jest safe, czy tylko skrzynki z amunicją?
Found some weapons over here.
Łuk. Ammo. Oj, niepotrzebnie je wziąłem. Retro Lancer. Trzy sztuki komponentów, strzykawce. Granat zapalający. Pierwszy raz e, e, na ślepo. Loci Ewa, by podłożyć go jako... Dobra. Pierwszy raz pojawił się w gierce granat zapalający, tylko że jest zima, to pewnie nie będzie działał. X D. Ile mam w ten? W granatniku? Trzy pociski. Średnio bym powiedział. Ciekawe co to da. No, no. Część winy wiertniczej, która poda odpowiada. To samo, tylko trochę inaczej wyglądało.
Wow, to jest spoko, ale to jest jako co? Pewnie tutaj, w tym, tak? No, czajcie, czyli dobra. Okej, to, no to co mogę na przykład tu jeszcze z komponentów zdobyć?
Hey, get fantastic.
Mm, to mamy, okej. Tutaj. To mamy. To jest, ale to jest mocarne, dobra, to trzeba tego używać. No to też. Yy, to jest słabe, że cooldownu się nie da, to, kurna. To jest lipa. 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 Yy, tutaj lipa wszystko. No i to muszę wymaksować, to i to, bo jednak całą gierkę gra polega na
Cooling tech.
Jack, your flash got a whole lot colder.
zabijaniu, więc tak czy siak koniec końców będzie największy mnożnik, nie? Bo to tak, no nie opłaca się chyba tego inaczej robić niż tak jak teraz powiedziałem.
Yeah, I know. I'm excited too.
Grab anything else you need before we head back to the skiff. Jack, pulse.
Jeszcze zróbmy skana, ale chyba lipa. Dobra. Musimy wziąć granatnik.
All right, up and out of here.
Coś tam znajdziemy innego. Trzeba pograć też innymi giverami, żeby było śmieszniej. Trochę to me menu mnie ryje, bo sporo jest tych perków i to jest takie, wiesz,
So we're eventually gonna find this lab, right?
jak nie pamiętasz o tym ciągle, to...
Nothing wrong with the scenic route. At least when you're finding good stuff along the way.
Ale kurwa, wielka dwumasa. Dobra, wsiadaj.
I'll navigate.
Mamy jeszcze paliwko, nie? No rozkładaj to. A to na lodzie on po prostu tutaj już szybciej jeździ. Tutaj jest nieodkryty teren, ale nie wiem, czy coś tu jest. Chyba nie, po prostu tu jest nic. Pod to nie podejdziemy. Dobra, to też już mi się to podoba, że będzie koniec walenia konia na tej tutaj lodowej krainie, bo męczące już to zaczynało być powoli. Tutaj też nic? Nic. Dobra, lecimy tam, gdzie gierka kieruje nas od pierwszego momentu. A wszystko to, co robiliśmy, było kwestią poboczną. Ale spoko, bo niektóre perki, no nawet dobrze, że są niektóre tak jakby to powiedzieć bierne, nie? Że one tam cały czas nie trzeba ich użyć. Tutaj byliśmy. Dawaj kurwa, jak święty Mikołaj na tych saniach. To wszystko już było sprawdzone. Dobra, no to chyba tutaj. Nie ma wyjścia. Bo tutaj jest, nas prowadzi, no na pewno tu. I tu się kończy przygoda łodzią. Ja, ale dałnica.
There's one thing I keep asking myself. Why did J D change so much? Was it the coma?
Śpiączki? Jakieś śpiączki? Kurwa, coś ominęliśmy?
The guilt?
Jinn got to him, made us seem like the bad guys, and promoted him to captain, which, whatever.
Hmm. Jakieś śpiączki.
I just never imagined J D was so cocky.
O ty, no to ja wybrałem jakiegoś lamusa.
Well, he is Son, remember?
And Marcus Fenix's son.
Yeah, can't imagine why that would give anyone issues.
Hmm. Ciekawe, ciekawe. Robi się ciekawy obrót sprawy z tym, z tą historią teraz. Że ten, co wydawało się...
Come on, here we go.
No w łeb się uderzysz. Hmm. Że ci, co się wydawali kozakami, no czyli wydawało się taki prosty schemat fabuły, że synuś Markusa w kolejnej części będzie też kozakiem i uratuje świat.
There! The other comm tower!
A tu jednak się okazuje, że jest jakimś łamasem.
Yeah! And a wind flare between us and it!
We go through it if we have to.
Burza elektryczna, kurwa. A czy, a czy może być inna burza niż nieelektryczna?
Marcus, we spotted another comm tower on a mountainside.
No skoro w-, burza jest
We're on our way now.
Can't be too many towers up there.
synonimem tego, że zawsze kurwa są pioruny, a pioruny czy są
How's the weather? Any wind flares?
What do you think?
elektryczne, wyładowania elektromagnetyczne to są, nie?
Copy that. Just be careful.
No to...
Control out.
Ale zdałnione tłumaczenie. Burza elektryczna.
Look out!
No właśnie, no piorun. To na ziemi też mamy takie kurwa burze. Co teraz? A nie, dobra jest.
Come on, this way!
Dawaj, dawaj. Mm. To co jest, co jest, co jest?
Watch it!
O kur...
Incoming ice!
Aha, te stolce spadają z nieba.
We're totally exposed out here!
O kurwa, o kurwa.
Then keep pushing! Find shelter!
Napieraj dalej, okej. Ale wiksa.
Get back!
O kurwa. O, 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 o.
I'm beginning to see why no one lives up here anymore.
Yeah, and if we don't keep moving, we're gonna die up here!
Oj, oj, bo stolec nam nawet spadnie, uwaga.
Del, come on! Cave ahead!
To jest, no nie.
Shit! It's occupied!
Not for long! Let's clear them out!
Dobra, robimy tak.
Jack, shock trap!
Postaw to tam. To. I znikanie, znikanie.
Jack!
Flankuję ich i od razu zesram się na mordę tymi bombami temu grubasowi. Gdzie jest grubas? Tu. Robimy tak, ten, super amunicja, jeb na pysk. Jeb na pysk. Nie dostał. O co tu chodzi? Widzieliście, jak te pociski tak lat... jego, jego poleciał, taki jak podkręcony był.
More of them incoming!
Del, come on! Cave ahead! Jack.
Od razu postaw tam pułapkę. I od razu dostajesz na zęby, nie?
It's occupied!
Ej, dlaczego to tak znosi? A bo wiatr jest taki. No a ja teraz nie mam tej snajpery, o której tak mówiłem, że jestem kozak. Wydaje mi się, że trzeba go podjechać na blisko. No co jest? Chyba to źle zrobiłem, ale nie wiem. <laughs> Ja pierdolę.
More of them incoming! Del, come on! Cave ahead!
Aha, dobra, to.
Shit! It's occupied!
Not for long! Let's clear them out! Look out!
Wydaje mi się, że po prostu musi być strzelaninka. Dobra. Dobre. Muszę się na nim sfokusować, bo on jest mocny. Bo jak już dojadę ich, lamusów, to już ich dojadę. No i co? Pojebane? Rutkowski muszę tutaj dużo zagrać. Bo na dalszej odległości jest spoko. Jak mnie... No i pojebany jesteś! Prosto pod nogi mi tym zajebał. A, bo ty się wykrwawiasz.
Del, you've got this.
No znowu?
I'm here, Del.
Co jest? To jest? To jest? To jest? Kurwa, ile już tych stolców jest tu nasrane. A, patrz, jest tam.
Throwing fire!
LOL! Pa, jest pokazane, jak wiatr to znosi. Pojebane. Dobra, dojeżdżam ich po prostu. Biorę medyka. Medyk.
Thanks for the assist, Jack.
Ja pierdolę. Ale mi wyjebało z butów teraz.
More of them incoming! Del, come on! Cave ahead! Shit!
Myślę, że trzeba po prostu bliżej podjechać, żeby oni nie mogli aż tak się wydostać.
It's occupied!
Bo tutaj jest dość O P. Bioremy Rutkowskiego.
Throwing fire! Throwing fire!
Nie wiem, gdzie to poleci nawet. Tam poleciało.
Got you!
Dobra, dobra, no spokojnie. No, dawaj, dawaj, no masz już to napięte. Pół, pół, pół.
Drop the hostile.
Gdzie są jeszcze? Tu. Wychyl łeb. Wychyl ten głupi, durny łeb.
Jack! Cloak!
Podbiegam. Na spokojnie. Na spokojnie. Rykami w łeb.
Oh, come on! Shock trap!
Frag out!
O, ale elegancko. Teraz tego zmontowaliśmy pięknie. Teraz to mi się podobało.
That's all of them!
Cośmy się skombili.
Into the cave! Hurry!
Dawaj, chodź, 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 bo nas kurwa zam zamarznie. Zamarzniesz i co będzie z tego?
Well, we know one more thing.
Wow.
What's that?
Tego.
Freezing cold doesn't seem to bother them. They're everywhere in these mountains. All right, let's look around.
No nie? To prawda.
Find a way out of here.
Dobry plan. Ale elegancka tutaj jaskinka jest. O, jakieś giwerki. O, bolkot, bołkot, bełkot. Pompa? Nie, no dobra, weźmiemy to. I robopies nam przyniesie zaraz jakieś giwery.
Del, up we go.
Dawaj, idziemy. Małpko, wskakuj. Teraz ja.
Come on, we gotta be close now.
Dawaj, kurwa.
Hey, what if this tower's a bust?
Dawaj.
I came here for answers.
Wejdziemy? No to chuj.
I'm not going home until I...
Zrzucę cię z samego szczytu na ten krzywy ryj.
Down we go.
Dobra, ziomeczkowie. To, co nas spotka dalej, tam na dole znaczy się, dowiecie się w kolejnym odcinku, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia. Elo, goście.